W tym materiale wideo pokażę Wam, w jaki sposób najłatwiej zainstalować oraz jak poprawnie skonfigurować konto w aplikacji Pokio. Aplikacja Pokio jest to aplikacja, dzięki której będziecie mogli grać w pokera ze swoimi znajomymi bezpośrednio z telefonu komórkowego. W celu instalacji najlepiej udać się na stronę w w w kropka pokio kropka com. Z poziomu strony dostępny jest link w górnym rogu do zaciągnięcia pliku instalacyjnego. Klikamy ten link i pobieramy aplikację. Aplikacja pobiera się w tle. Jest to wersja dla telefonów w obrębie serwisu operacyjnego Android. Dla telefonów na iOSie obecnie aplikacja jeszcze jest niedostępna w wersji produkcyjnej, natomiast później pokażę Wam, w jaki sposób można już w wersji testowej korzystać z aplikacji na telefonach z systemem iOS. W momencie, kiedy aplikacja się pobierze, klikamy w plikach pobranych instalację. Po instalacji przechodzimy do rejestracji. Wybieramy ikonkę Pokio, klikamy Register i wpisujemy nasz adres mailowy, który musi być poprawnym adresem mailowym, ponieważ na ten adres przyjdzie kod potwierdzający rejestrację. Wpisujemy adres w polu e-mail i klikamy przycisk Verify. System informuje nas o tym, że w przeciągu minuty, tak mniej więcej wygląda czas na otrzymanie kodu potwierdzającego adres mailowy. Po otrzymaniu kodu wpisujemy go w celu weryfikacji. Wpisujemy hasło. Akceptujemy regulamin oraz politykę prywatności oraz możemy zaznaczyć zgodę na przesyłanie informacji o dostępnych promocjach w klubie pokerowym.
Wybieramy kraj, w którym się znajdujemy oraz wpisujemy swoje dane. Dane muszą być prawidłowe, ponieważ będziemy w celach weryfikacji musieli potwierdzić te dane poprzez załączenie dowodu osobistego. Wybieramy numer, wpisujemy ulicę, miasto i musimy w tej chwili potwierdzić to, iż nasze dane są na pewno prawidłowe, ponieważ w celu, tak jak mówiłem, wypłaty środków będziemy musieli przejść weryfikację. Po potwierdzeniu tych danych przechodzimy do dopisania się do klubu pokerowego. Numery klubów pokerowych w obrębie Lucky River macie dostępne na końcu tego wideo. W celu demonstracyjnym zapiszę się do klubu Lucky River. Dostajemy potwierdzenie, że zapisujemy się do odpowiedniego klubu. Po zarejestrowaniu mamy dostępne stoły pokerowe, jeżeli chodzi o gry cashowe, oraz dostępne turnieje. Tutaj w tej zakładce będą pokazywały się turnieje, które są przygotowywane przez klub Lucky River oraz aplikację Pokio. Żeby móc grać, należy zrealizować doładowanie konta poprzez dostępne metody płatności, a tych w aplikacji mamy kilka. Od karty kredytowej poprzez PaySafe Card, który jest dostępny do zakupu w Żabce, Carrefourze, ale także i online, przez portfele elektroniczne typu Skrill, Neteller, Neteller oraz dodatkowo formy szybkiego transferu ecoPayza oraz AstroPay Carda.
W aplikacji możemy także zweryfikować swoje dane. W tym celu będziemy musieli załączyć dokument z naszym imieniem i nazwiskiem. Może być to dowód osobisty, prawo jazdy bądź też paszport. W celu weryfikacji adresu musimy załączyć jakiś rachunek albo wyciąg z konta bankowego. Weryfikacja trwa do dwudziestu czterech godzin. A bonusem jest informacja, w jaki sposób zainstalować aplikację na telefonach z systemem operacyjnym iOS. Jeżeli otrzymałeś link zapraszający Ciebie do zainstalowania tej aplikacji od osoby wprowadzającej, to klikając ten link zostajesz przekierowany na stronę, w której dostaniesz informację o procesie instalacji na telefony z iPhone'em. Na tej stronie mamy informację o tym, żeby móc zainstalować aplikację Pokio, musimy wykorzyst- wykonać dwa tak naprawdę kroki. Pierwszy krok to jest, e, ściągnięcie aplikacji do testów. Drugi krok to jest ściągnięcie testowej wersji Pokio dla telefonów iPhone. E, I trzeci krok, w momencie rejestracji, po instalacji aplikacji na telefonie, należy pamiętać, aby wpisać kod Twojego klubu. W tej części nagrania chciałbym Wam trochę opowiedzieć więcej, w jaki sposób działa aplikacja Pokio. E, Pokio opiera się na tak zwanych, e, circles, czyli takich kołach zrzeszających, e, kluby pokerowe. Takich kół, e, circles jest, e, kilka. Nasz circle to będzie Lucky-River, w obrębie którego będą kluby lokalnie działające, e, i będą zrzeszały graczy z naszego kraju. E, Gra, mm, będzie toczyła się w obrębie graczy, którzy są w danych klubach oraz, y, mm, nadrzędnie w danym circle, czyli będziecie mogli na przykład na grach cashowych spotkać osoby, które, mm, są zrzeszone w różnych, e, klubach. Będziecie mogli z nimi zasiąść do, e, do gry, jak na przykład tutaj w tej chwili w Omaszce.
Dostępne będą także turnieje, które są przygotowywane specjalnie dla graczy Lucky-River. Jednocześnie także samo Pokio przygotowuje ciekawe turnieje dla graczy. I tak na przykład dla każdego gracza, który zarejestruje się pomiędzy drugim a dwudziestym dziewiątym marca, Pokio będzie uruchamiać free rolle o wartości pięciuset euro w puli gwarantowanej. Poza free rollem w tej chwili na Pokio jest dostępna seria satelit do turnieju, który odbędzie się trzydziestego pierwszego marca z pulą gwarantowaną dziesięć tysięcy euro. Więc można także wziąć udział w darmowych satelitach do turnieju Pokio Winterfest,
który odbędzie się trzydziestego pierwszego marca.
Serdecznie zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, ponieważ będziemy starali się wrzucać informacje o samej aplikacji, o turniejach, które będą planowane w obrębie Circle Lucky River. Serdecznie zapraszam.